Cześć kochani, ja w Waszyngtonie podczas specjalnej misji zbieram na F-16, nie zbieram na F-16, ale robię tu co mogę w oczywistych dla nas wszystkich sprawach. Natomiast w Polsce trwa bardzo ważna zbiórka. Tu zresztą widzę i słyszę, że lata helikopter. A zbiórka w Polsce też jest o helikopter, helikopter dla Ukrainy. Pomysł myślę, że nie mniej romantyczny niż zbieranie na drona z bombami. Dron już będzie niedługo, znam datę, wiem chyba gdzie będzie pokazany, także sprawa się finalizuje. Ale tymczasem możemy też zrobić tak, żeby się sfinalizowała tak i zrealizowała też sprawa nie mniej ważna, czyli helikopter. To jest taki Mi-2, też taki bardzo nowoczesny, bardzo istotny dla Ukraińców. I zawsze podkreślam, my myślimy o sprzęcie, Ukraińcy też, ale oni patrzą na takie zbiórki i dostają wsparcie symboliczne, które jest nie mniej ważne. A potrzebują go, bo są po prostu przerażeni tą wojną i bo też szukają wszystkich możliwości, żeby ona się skończyła. Dlatego nie zastanawiajmy się, jeden helikopter w te czy we w te, dron w te czy we w te. Każdy ma znaczenie. Poza tym jak się tak zbierze tego sprzętu, na który my zbieramy, no to to już się robi naprawdę dużo i ma duże znaczenie, więc nie wydywagujcie, udostępniajcie tę zbiórkę. Zbroimy Ukrainę, jest taka strona. Na portalu zrzutka.pl znajdziecie tę zbiórkę na helikoptera i no idźmy dalej, walczmy dalej. Pozdrowienia, hej!